Co się dzieje? Atak paniki, rozumiem. Okej, mogę cię dotknąć? Okej. Jestem tutaj przy tobie. Powiesz mi, co dokładnie czujesz? Mhm, łomot serca. Ucisk w klatce piersiowej. Zimne poty. Drgawki. Okej, rozumiem. Postaraj się skupić na swoim oddechu, okej? Razem ze mną oddychaj. Wdech i wydech. Właśnie tak. No tak, nie jesteś w stanie teraz wziąć tak głębokiego wdechu jak ja. Jest to kompletnie zrozumiałe. Ale postaraj się go jak najbardziej zwolnić na tyle, ile jest to możliwe na ten moment, ok? Jeszcze raz, na spokojnie. Wdech i wydech. Mhm. Coraz lepiej ci to idzie. Spokojnie, nie umrzesz. Ja wiem, to jest takie uczucie, jakbyś umierał w tym momencie, ale nie jest to możliwe. Nie dopuszczę do tego, żebyś umarł. Pamiętaj, że atak paniki, paniki, nieważne jak intensywny by nie był, to zawsze mija koniec końców. I ja będę z tobą tutaj, dopóki całkowicie cię nie uspokoimy. Nie mówiłeś, że lekarz przepisał ci hydroksyzynę na te ataki paniki? A masz ją przy sobie? Okej, w torbie jest. Poczekaj, ja to znajdę tutaj. Okej, jest tutaj. Okej. Hydroksyzyna. To może damy ci jedną tabletkę, okej? Popijesz wodą. Mhm. Pamiętaj o oddechu. Wdech i wydech. Mm. Czy widzisz mnie ostro? A troszkę ci się kręci w głowie. Okej, zrozumiałe. Tak. Dobrze. Jakby jeszcze coś się działo, to mi powiedz, okej? Już ci wróciła ostrość, to dobrze. Cieszę się. Okej.
Okej. Teraz ci naleję wody. Przy okazji sobie zwilżysz gardło, bo pewnie masz tam sucho. Mhm. Dobra. Okej, położę ci to tutaj i popij tabletkę, ok? Dobrze. E, może cię też przykryję kocem, bo mówiłeś, że masz te zimne poty. Ok? Jest tutaj taki uroczy kocyk z duszkami. To teraz cię nim fajnie przykryję. Ok. Pięknie. Jest dobrze. Dobra. Okej. Popiłeś już? Okej. To tak do piętnastu minut powinno zadziałać. Wszystko będzie okej, okej. Tak. Jest też taka technika pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie wiem, czy słyszałeś. Okej, to po kolei wyjaśnię ci. Skup się teraz na jakichś pięciu dowolnych, dowolnych przedmiotach, które jesteś w stanie zobaczyć w tym pomieszczeniu, cokolwiek by to nie było. Okej, po kolei. Lampa. Dobrze. Lampeczki. Tak, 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 tak. Książka na półce. Butelka wody. Jeszcze jedna rzecz. Tak, skarbonka. Dobrze. Teraz cztery rzeczy, które jesteś w stanie usłyszeć. Mhm. Tak, sąsiad puszcza muzykę na górze. Bardzo mnie to irytuje, cały czas puszcza. Druga rzecz. Szczekanie psa za oknem. Dalej. Tak. Pociąg za oknem. I jeszcze jakiś czwarty dźwięk. Nie słyszysz nic? To ci pomogę. Tak, trzepotanie moich palców. Podpatrzyłem tu takiej jednej A S M R-owiczki. Sam, sam spróbuj tak zrobić. Mhm, właśnie tak. Troszkę to śmiesznie wygląda i po czasie się męczą palce.
Okej. Teraz trzy rzeczy, które jesteś w stanie dotknąć. Okej, swoje spodnie. Dalej, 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 dalej. Podłokietniki krzesła. I jakaś trzecia rzecz? Może moja dłoń? Mogę ci podtrzymać, jeśli tego potrzebujesz. Okej. <laughs> Teraz dwie rzeczy, które jesteś w stanie poczuć nosem. Jakieś zapachy. Moje perfumy, tak. Kupiłem wczoraj Playboy. Fajne, fajne, fajne. I jeszcze jakiś zapach? No to też ci pomogę. <laughs> Ostatnio kupiłem taką mgiełkę zapachową uspokajającą Sleep Serenity, która jest z lawendą i rumiankiem. Jest to bardzo fajny, relaksujący zapach. Czujesz teraz? Okej. Przepraszam, psiknąłem na ciebie, wybacz mi. Mhm. Okej, chyba już ta hydroksyzyna zaczyna działać, bo zaczyna się uspokajać. No i teraz i skupmy się na twoim smaku. Co czujesz w ustach? Taki kwaskowaty smak. To może po tej tabletce też właśnie. Mhm. To może chciałbyś coś zjeść, żeby... A, mam tutaj ciasto. Jeden kawałek dla ciebie, jeden dla mnie. Mhm. Bardzo dobre kakaowe moja mama piekła. Więc chcesz? Chcesz? Dobra. To proszę bardzo. I ja też sobie wezmę. Więc smacznego. Jak ci smakuje? Też cudowne, cudowne. Mm. Hmm. Jak chcesz, możemy w coś pograć razem. Mam kartę Uno. Mm. Ostatnio też widziałem w sklepie, że są karty D O S. No nie wiem, co to jest. Będę musiał też kupić to. Ale na razie mam Uno.
Mam nadzieję, że znasz zasady. Kojarzysz? Okej, to ci wyjaśnię. Przypomnę ci. Więc tak. Karty wyglądają w taki sposób. Mamy kolor niebieski, zielony, czerwony bądź żółty i mamy cyfrę od jeden do dziewięciu. Rozdaję nam po osiem kart. E, kładę na środek e, kubka i jedną odkrytą kartę. I trzeba do tej karty dopasować swoją kartę stali pod względem koloru bądź liczby. Mhm. Są też karty specjalne. Jedną z nich na przykład jest znak zakazu. I to oznacza tylko tyle, że jest następna osoba w kolejce blokowana. Tak. Są też inne karty specjalne. Zmiana koloru. Są też takie wredne karty plus dwa, czyli przeciwnik musi dobrać dwie karty i traci kolejkę. Mamy też zmianę kierunku, ale w przypadku gry dwuosobowej, jaką będziemy mieli teraz, to oznacza tylko tyle, że następna osoba po prostu jest blokowana. Tak, i jeszcze jest jedna karta najbardziej wredna ze wszystkich, więc jak jej użyjesz, to się na ciebie obraża. I jest to karta plus cztery. Tak, osoba następna bierze cztery karty i, i do tego mamy jeszcze zmianę koloru. Mhm. Okej. Ach, i najważniejsza zasada, jak zostanie ci jedna karta, musisz powiedzieć uno, bo jak nie powiesz uno, to wtedy dobierasz trzy karty z kubki. Mhm. Okej. I to rozdaję nam karty. Dobra. Więc ułóż sobie w talii. Aha. Okej. Teraz jedna karta na środek i zaczynasz. Mhm. Jest czerwona dziewiątka, więc albo dajesz dziewiątkę w obojętnie jakim kolorze, albo coś czerwonego. Ok, czerwona trójka.
Okay. E, jak nie masz karty, to odbierasz e, z kubki. Jeśli będzie ci pasować, to możesz od razu położyć. Jak nie, no to wtedy kolejka znowu do mnie. Ok, pasuje ci z kubki karta? No to możesz położyć. Ok, blokuję cię. Blokuję cię, sorry, stoisz. Mm. Dobra, i kładę siódemeczkę żółtą. W ogóle jedz to ciasto, jedz to ciasto. Uwielbiam, uwielbiam. Mhm. Okej. Siódemeczka. Mm, teraz ty mnie blokujesz. Okej, spoko. To dajesz następną kartę. Plus dwa. Okej. Niech będzie. Mhm. A i znowu cię blokuję. Znowu cię blokuję. Zostały mi tylko dwie karty. Mhm. No niestety gra się chyba już skończy, bo właśnie daję ci plus cztery i uno, uno. Plus cztery i zmieniam kolor na żółty. Mhm, ciągniesz cztery karty. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, i kładę ostatnią kartę po unie, frajerze. Okej. Okej. Nie chcesz już grać? No to spoko. A jak się czujesz? O, przestałeś w ogóle o tym myśleć. No to dobrze. Też pewnie hydroksyzyna zaczęła działać. I no, albo te moje techniki relaksacyjne też pewnie zadziałały, mam nadzieję, że byłem w jakimkolwiek stopniu przydatny dla ciebie. Co nie? No. Dobra. Okay. To co? Robimy, robimy coś? Nie wiem. Możemy zobaczyć jakiś serial, jakiś film. No okej. Możemy obejrzeć filmy Polaczka. Mhm. To cię jeszcze bardziej dodatkowo zrelaksuje, więc jestem jak najbardziej za tym pomysłem. Okej. Mm.
Jeszcze nam może ukroję po jednym kawałku ciasta, bo jest naprawdę genialne. Mhm. No to co? Lecimy oglądać dalej filmy Polaczka. I bardzo się cieszę, że mogłem ci pomóc z twoim atakiem paniki. Jakbyś mnie kiedykolwiek znowu potrzebował, to służę pomocą jako twój dobry przyjaciel, okej? Okej, to super.